Miałam dzisiaj takie odczucie, jak byłam małą dziewczynką i szykowałam się do szkoły z emocjami, z takim pozytywnym nastawieniem. Nie mogłam się dzisiaj po prostu tej uroczystości doczekać. 55 lat przedszkole tułało się po różnych wynajmowanych kątach. A dziś, proszę bardzo, fantastyczna siedziba, ta kolorowa, bajkowa, dla naszych dzieci.
W dniu dzisiejszym dzieci dostają w prezencie nowy obiekt na miarę XXI wieku.
Za moimi plecami kolejna rewelacyjna budowa, jeżeli chodzi o wołomińskie przedszkola. Chcemy ich jeszcze więcej. To jest naprawdę wyjątkowe. Nie bez znaczenia nosi imię Bajka. I życzę wszystkim przedszkolakom, ich rodzicom i pracownikom tego przedszkola, żeby czuli się jak w bajce. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem. Gratuluję pani burmistrz tak trafnej inwestycji, tak trafnej propozycji do poprzedniego budżetu, a wszystkim nam życzę kolejnych tak fantastycznych inwestycji.